Znajduję się właśnie na jednym bloku, a wszędzie dookoła jest void. Nie jest to jednak zwykły blok, gdyż z niego mogę pozyskiwać różne surowce. Na mapie mamy 9 różnych faz, przez które będziemy się musieli przebić, aby pokonać smoka. W każdym etapie znajdziemy różne surowce, które pomogą nam w rozwoju wyspy. Co jakiś czas odwiedza nas także villager, od którego możemy zakupić wiele ciekawych rzeczy. Czy uda mi się przetrwać na oneblocku? Przekonajmy się. A więc dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego One Bloczka, dokładnie tak. I jak nie widzicie, niestety pogoda nam nie dopisuje, oczywiście tak, pada deszcz, oczywiście, bo do intra nigdy nie może być perfekcyjnej pogody, ale to nieważne. W dzisiejszym odcinku zajmujemy się ogarnięciem najlepszych enchantów na naszą zbroję. Oczywiście to tam nie robimy God Armoru, tylko po prostu robimy zwykłą, najlepszą zbroję, jaką możemy sobie zrobić w Minecrafcie. I tak, przed odcinkiem ja sobie tutaj chwileczkę normalnie powbijałem levele, mam 36 i udało mi się jeszcze w międzyczasie zaenchantować łopatę i zaenchantować siekierkę. I jeszcze udało mi się z łuków w grinderze sklecić łuk Power 4, Flame i Unbreaking 3. Niestety lootingu na miecz póki co nie zyskałem, no i nic więcej póki co nie ogarniałem. Niestety też ci villagerowie mają póki co jeszcze niektórzy wysokie ceny, chociaż widzę, że już poopadały, więc tyle dobrze. Tak, możemy spróbować zaenchantować sobie klatę albo buty. <laughs> Dobra, nic ciekawego tam nie ma. Ewentualnie możemy siekierkę jeszcze jedną, żeby już mieć taką perfekcyjną. I tak, tu sobie zaenchantujemy, będzie unbreaking, będzie unbreaking. Dobra, to fajnie. Tak, musimy sobie jeszcze skraftować spodnie i hełm, abyśmy mieli full diamentowe itemy. Tylko nie wiem, po co ja tu leciałem, jak przecież diamenty są tam. Never mind. Dobra, więc spodnie i hełmik. I swoją drogą wreszcie mamy full diamond armor, bo <laughs> tak trochę nie mieliśmy. To możemy sobie wywalić. Proszę bardzo. I teraz tak, możemy sobie posprawdzać, jakie enchanty nam tu siądą. Tu mamy Respiration, Protection 3, Protection 3 i Unbreaking 3. Okej, a co na mieczu by nam siadło? Fire Aspect 2. Nie będzie lootingu. Sweeping Edge, to akurat spoko, bo Sweeping Edge nam się przyda. No i tak, mamy jeszcze jeden mieczyk, no i przydałoby się ten looting, kurczę, zdobyć. Pytanie, czy nam się uda? Nie wiem. Tak, tu jeszcze są nici. A jak coś, to będzie trzeba jeszcze nici przynieść oczywiście. Też nie będziemy polegać tylko na tych villagerach, też będziemy sobie na spokojnie działać z grinderem, bo jakby w grinderze trochę szybciej ten level się wbija niż tutaj, ale na tym tradingu i tak dość dużo levela się udaje wbić, więc dzisiejszy odcinek będzie skupiał się głównie na enchantowaniu. Zobaczymy, jak nam to szybko pójdzie i zobaczymy, jaki też z tego wyjdzie długi odcinek. Mam nadzieję, że z tymi enchantami pójdzie nam w miarę szybko, że nie będę musiał spędzać nad tym 10 godzin.
No i wiecie oczywiście. Przeglądam sobie też czasami te łuki z Grindera, bo tam naprawdę fajne rzeczy można czasami sobie znaleźć. I jeszcze powiem wam, że odnośnie tego, co rozkminialiśmy w poprzednim odcinku, a raczej co ja rozkminiałem, czy da się ogarnąć ten Netherite Upgrade, to póki co nie będę tego starał się zdobyć, ze względu na to, że jest jakaś tam szansa, że na przykład może będziemy to mogli dopiero zdobyć w endzie. I jakby mi się wydaje, że póki co lepiej poczekać, niż już faktycznie próbować to zdobyć. Dobra, czekajcie, po co ja tu przyszedłem? A, po nici, dobra. <laughs> Tu się też nafarmiło trochę nici właśnie przed odcinkiem, bo mamy już dzień 36, kończyliśmy ostatni odcinek, był chyba dzień 33 czy coś takiego, nie pamiętam, ale no trochę tych dni się już tutaj wbiło i mam nadzieję, że uda nam się do 50 dnia tak mniej więcej tam wyrobić, żeby schodzić do tego endu i w ogóle, chociaż z tym endem to jeszcze też chwilę zabawy będziemy mieli, bo musimy sobie oczywiście pozyskać jeszcze enderperły i to wszystko, a to nie jest takie proste, bo będzie trzeba się potradować z piglinami, ewentualnie ogarnąć sobie alchemika i chyba ten alchemik byłby nawet szybszy niż tradowanie z piglinami. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo aktualnie pereł mamy chyba z dwie albo z trzy, nie, pięć, no to nawet trochę więcej, no ale to i tak nie jest ilość wystarczająca, ilość odpowiadająca nam, bo potrzebujemy tych pereł mieć 12. I swoją drogą jeszcze musimy ogarnąć też endstone'a i właśnie to jest mój największy dylemat, jak ja mam tego endstone'a ogarnąć, czy ja po prostu mam kopać przed siebie w bloku, czy nie? Aha, endstone'a możemy skraftować, tylko do tego potrzebujemy sandstone'a. Dobra, pozwólcie, że ja sobie w pierwszej kolejności poprzenoszę te nici wszystkie i dopiero później będziemy się tradować i wbijać level, bo na razie i tak priorytetem jest w sumie poprzenoszenie tych nici, żebyśmy tam mieli się czym tradować. Dobra, w sumie tyle nici wystarczy póki co. Teraz tak, za 30, za 30, za 21, ten ma za 19 jeszcze. Dobra, nie jest najgorzej. Okej, w takim razie sprawdzamy, co nam tutaj wypadnie. Unbreaking, protection, protection, na mieczyk, knockback. Możemy spróbować nie motykę, tylko łuk. Właśnie, jeszcze by się przydało spróbować łuk. Tu miałem jeszcze ten łuk, o tutaj jest. Możemy sobie w międzyczasie też skoczyć spać. I się nam tęcza zrobiła normalnie. Power 3, au, damn. Nic ciekawego, serio. Daj mi książki. Może na książkach coś będzie. Power 1. O, Infinity, biorę. Biorę w ciemno Infinity. Tu nic ciekawego. O, tu będzie Depth Strider. Dobra, dobra, dobra. Teraz bym potrzebował się potradować. Dobra, z tobą się potraduję, mordzia. Żeby ci smutno nie było. Tak, Depth Strider, Depth Strider. Dobra, spoko. Na razie się nie przejmuję, bo Protection jak coś to możemy sobie kupić. Hej, Unbreaking.
Unbreaking, dobra. Mieczu Sharpness 4, looting 1. Kurde, jak nam się nie uda trafić lootingu, to ja normalnie się wkurzę i będę próbował chyba jakiegoś villagera ogarnąć, no bo serio, że ja nadal nie mogę trafić lootingu, no to jest jakiś po prostu nieśmieszny żart. Dobra, w takim razie idziemy sobie teraz pobić moby w grinderze i próbujemy wbić 30 levelek. Na pewno obstawiam, że dzisiejszy odcinek będzie od nas też wymagał chwili awczenia, chwili takiej właśnie luźnej. No, obstawiam, że chwilę to nam wszystko też zajmie. Ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Mają za 19, okej, to jest rewelacyjnie. Nagle wszyscy za 19. To mi się podoba. Dobra, biorę ten sharpness w ciemno. No kurde! Aqua Affinity by się teraz przydało wziąć. No, gdzie tu są te nici? Dawaj mi te nici, bo ja potrzebuję Aqua Affinity. Okej, villager jeszcze nam przyszedł. Fajnie wiedzieć. Za 21, ten za 19. Ciebie kupię jeszcze ogniska i się nam wbije 30 level. Dobra, Aqua Affinity nam się przyda na hełmik. Teraz tak, będziemy mieli wszystko na hełmik, chyba wszystko póki co. A tak, jeszcze miałem jeden hełmik skraftować. Teraz tak, tu nam wypadnie protection. Trzeba tylko to protection zdobyć. Mogę pokupować te ogniska, może mi się kiedyś przydadzą. To emeraldy i tak mamy, to nie jest żaden problem. Jeden tu jeszcze miał ofertę. Chodź, chłopie. Pewnie, że ci sprzedam, nie ma sprawy. To chyba by było na tyle z tradingu w dniu dzisiejszym. W takim razie tak. Musimy czekać na moby w grinderze. Najprawdopodobniej znowu tam jest to na pająków. Przez co się, no to wszystko zablokowało. Gdzie jest ten villager? Gdzie jest ten villager? A tu jest ten. Okej. Dzień dobry, panie villager. Co tu pan ma ciekawego? Dirt za rotten flesha, bucket of tadpole, kijanki do żab sobie jak coś były potrzebne, ale czy nam żaby będą potrzebne? Jakoś mi się nie wydaje. No nie wiem, tyle chyba rotten flesha powinno wystarczyć. Hono tu mordzia. Kupione. Fajnie, spadaj. Dobra, moby pospadały, moby pospadały. Ale przyznam, że na tych mobach i tak się szybciej bije level niż na tych naszych 5 villagerach. Dobra, o, enchantujemy. Ty, no jeszcze mi perfekcyjny hełmik siadł normalnie. Ty, to mogę odenchantować, to mogę odenchantować. Proste, proste. Perfekto hełm. Fajno. No okej, czy tu nam jeszcze tylko mending się przyda? Może z butami też by się tak udało? Na buty Protection 3, Feather Falling 3. A ile kosztuje Feather Falling 4? 34. Ile kosztuje Feather Falling 3? 19. A, chyba nie ma sensu. O, i się villagerzy odblokowali. Te nici schodzą tak szybko. Jest level i teraz tak. Klata? Lata. Może być. To 3, jeszcze spodnie jakoś trzeba zaenchantować i będzie spoko. Później możemy się zająć łączeniem rzeczy. Teraz tak, to będzie trzeba połączyć. Zyskujemy tu tylko Sweeping Edge 3, okej. To teraz tak, możemy sobie spróbować jeszcze pokupować książki. To też nie było takie najgorsze. Bo muszę sobie ogarnąć więcej tego, więcej Tak? Teraz tak, będziemy potrzebować Feather Falling 4 jedno, na pewno. Będziemy potrzebować Protection 4 razy 3. No i mendingi to już później. Unbreakingu chyba niestety żaden ziutek nie ma. Dobra, teraz tak. Sobie Protection. Feather Falling, no i póki co jest spoko. Emeraldów trochę się wyzbyliśmy, ale po coś one w końcu są. Tego dirta sobie tu odłożymy. Teraz tak, my jeszcze mamy tu Swift Sneaka. On się nam przyda na nogawice. Dobra, 30 levelek. I teraz tak, zaenchantujemy sobie jeszcze spodnie. Fire Protection. O, Feather Falling 4, cudownie. Protection 3 może być. Może być Protection 3. Tylko musiałbym sobie levelek podać. Niech stracę już tym ogniskami. Okej, Prot 3, fajno. W takim razie teraz tak, możemy sobie do hełmu dorzucić mending. Mamy full. Do klaty Prot 4 mending. Tak, czy tak by nie było taniej? Taniej. 4 mending, fajnie. Na ten nie będę jeszcze dorzucał, bo by się nam Unbreaking 3 przydało. Dobra. I tu jeszcze buty. Okej. Dobra. Na buty nam się jeszcze przyda Feather Falling, ale to mamy kupione. No i Protection Unbreak. Nie, i Protection. Dobra. Okej. Jest dobrze. Jeszcze ten mieczyk nieszczęsny z tym lootingiem się nam przyda, ale nie widzę tego, żeby ten looting wydupali. Breaking 3, to by się nam przydało na buty. Czy nie, na nogawice. Dobra, to sobie to ogarniemy na spokojnie, trzeba tylko 30 level. Dobra, oczywiście standardowo sobie tu poprzenoszę nici póki co. Tak, myślę, że jak poprzenoszę nici, to sobie stanę przy tej farmie, żeby mi się moby zebrały i ja sobie będę je na spokojnie klepał. Dobra, zebrało się tu trochę mobów. Można je sobie ubić i można dalej iść przenosić nici. Dobra, i możemy się z nimi potradować. Poszło. Wszyscy mają już takie drogie ceny, to ma za 35, ma za 21, to z tym jeszcze spoko. Ten ma za 19, ten jest spoko, ma za 19. Reszta to tak trochę słabiutko bym powiedział. Dobra, z tym za 35 to jeszcze nawet ujdzie, no nie? Jakby tych nici i tak mamy nielimitowaną ilość, no tylko trzeba po to chodzić, no. 22 level. Jeszcze parę leveli i normalnie mamy wszystko. Czyli trzeba sobie tu starczyć. Dobra, 30 levelek mamy wbity. W takim razie lecimy sobie tutaj i mieliśmy sobie zaenchantować buciki? Czy nie? Czy tą książeczkę? Książeczkę mieliśmy zaenchantować. I buciki dopiero teraz, czy nie? Czekaj, bo to było... Aha. Wait, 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 wiem, buciki to nie. Tu mamy sobie narzucić Prot 4, Unbreaking 3, Swift Mending. Tak, Prot 4 z Unbreakingiem.
Swift Sneak i Mending za 18. Dobra. Ogarniemy. Może. Zależy, jak bardzo wygórowane mają ceny. <laughs> Dobra, jest 18. I teraz proszę bardzo. I mamy normalnie Swift Sneak! Dziób, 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 dziób. Jestem małą wyścigówką! Dobra, i teraz ostatnia i najcięższa rzecz ze zbroi, czyli buty. Tak, potrzebujemy protection, nie, protection. Tutaj wrzucić mending, feather falling 4. Okej, bo Depth Strider mamy, no jeszcze będą później tylko nam potrzebne Soul Speedy 3. Ale no to już później, jak będziemy mieli Soul Speedy 3, bo póki co to chyba jedyne, co mamy, to Soul Speedy 2. Ale to jest przyjemne uczucie, jak się wreszcie można szybko na shifcie przemieszczać. Swoją drogą, jakby ktoś nie wiedział, skąd mamy Swift Sneaka 3, to od trade'ów z piglinami, tak więc jeżeli ktoś nie widział tego odcinka, to to było w odcinku numer 3, tym godzinny, więc zachęcam do nadrobienia. Swoją drogą, można by się było przejść dzisiaj do Netheru, gdyby nie to, że nie mam złota. Mamy Soul Speed 2 teoretycznie, ale Soul Speedów 2 to ja chyba nie chcę nakładać, bo później i tak będzie trzeba dołożyć Soul Speedy 3, więc nie ma to sensu. Jeżeli byłem mniej słyszalny przez wcześniejszą część odcinka, przepraszam was bardzo, ale system Windows, nasz kochany, postanowił, iż zmniejszy mi poziom głośności mikrofonu do 80% albo i mniej w ustawieniach audio i ja tego nie zauważyłem, przez co byłem mniej słyszalny najprawdopodobniej i to w sumie nie tylko pewnie na tym odcinku, tylko pewnie na jeszcze wcześniejszym, bo aktualizacja Windowsa miałem jakiś tydzień temu chyba, więc jeszcze pewnie na wcześniejszych odcinkach też przez to byłem trochę mniej słyszalny. Tak więc super jesteś, Windows, nie zmieniaj się. A od początku odcinka zastanawiałem się, czemu ten wskaźnik mnie tak praktycznie nie wybija w ogóle, że mnie gorzej słychać. Nie tylko od początku tego odcinka, bo na poprzednim odcinku już się zastanawiałem, czemu mnie tak ten wskaźnik nie wybija mi tak jak zawsze. No to już się dowiedziałem, no to w czas. <laughs> Ten za 43, za 60, za 30, Ja chyba zrezygnuję z trade'em z państwem na jakieś parę dni, żebyście się ogarnęli z tymi cenami. No, to mi się wydaje, że to jest najlepsza opcja, bo ja nie mam zamiaru po takich cenach się tradeować. Przepraszam bardzo, nie. Kawczymy i czekamy na moby. Ej, jaki fajny łuk! Z punchem 1. Fajne. Podoba mi się, podoba mi się, nie ukrywam. Przyda się. <laughs> Dobra, i tak, mamy 30 levelek, bardzo się z tego powodu cieszę. I tak, aktualnie. Możemy się zająć tymi butami.
Tylko tak, Protection, Feather Falling, będziemy potrzebować jeszcze mendingu w takim razie. Dobra, mending. I teraz tak, Protection z mendingiem, Feather Falling i teraz koszt połączenia. 26 leveli. 26 leveli koszt połączenia. Ile koszt połączenia tych łuków? 23 levele. A jeszcze z tym 25. Ło, cholipka. Tych dwóch 17, 16. Dobra, to łuk nas jeszcze trochę wykosztuje, coś czuję. Okej. No i tak naprawdę jeszcze teraz tylko ten nieszczęsny miecz później trzeba zrobić. Co jeszcze? A i te siekierki połączyć, właśnie. To tak 13, tak 17. Szczerze, dawaj mi już to od razu za tą 13 i tyle. I trzeba tylko jeszcze mendingi ponakładać na to, na to, na to, na to. Dobra. Ale to jak zdobędziemy ten 26 level na połączenie sobie butów. Szczerze, wbrew pozorom się wydaje, że to enchantowanie to jest takie proste i w ogóle, a to takie nie jest. To nie jest proste. Wręcz przeciwnie. To chwilę zajmuje i to taką dłuższą chwilę. Niestety. Ale nie jest też najgorzej. Myślałem, że będzie szło gorzej, a jest dobrze. Ja szczerze wam powiem, że jest dobrze. Mogłoby być lepiej, gdyby pewnie tam nie było tony pająków. Zresztą możemy sprawdzić na Afrikamie. Dobra, myślałem, że jest gorzej. Myślałem, że jest gorzej z tymi pająkami. Myślałem, że ich jest tu więcej, a nie, ich jest tu jednak dużo. Nie było tematu. Dobra, możemy jeszcze sprawdzić, czy nasi villagerowie postanowili obniżyć wreszcie ceny. To jest najważniejsze pytanie i odpowiedź brzmi nie. No cóż. Dobra, tego jednego gostka możemy kupić więcej tych mendingów. Tak. Tego gostka, dokładnie. Będziemy jeszcze tych mendingów trochę potrzebować. Myślę, że z 4 na pewno, dobra. Depth Strider 3, jak fajnie. Szczerze, wylewelujmy go do końca, bo chcę zobaczyć, co ma później. Szkło, dobra. No i co masz jeszcze później? Okej. Mending już tutaj mamy. Fajnie. O, ten jeden obniżył cenę, dobra. Mogę się z nim potradować. Dobra, któryś jeszcze stwierdził, że obniży. Ten za 27 nie jest najgorzej, z tym też się mogę potradować. Dobra. A reszta niech sobie czeka. W ogóle jakby tak rozkminić, to teoretycznie teraz w Netherze bylibyśmy w stanie zrobić farmę Endermanów, tylko musielibyśmy znaleźć Warp Forest, a to nie jest proste. Ale dobra, łączymy to i perfekto buty mamy, więc cały armor mamy ogarnięty perfekcyjnie, naprawdę się cieszę. Pozostaje nam tylko ogarnąć no ten właśnie nieszczęsny miecz z lootingiem. Miecz z lootingiem, to nie ma jak się udać nawet. To się nie uda, panie, to nie ma szans, to coś, ty, to nie ma szans, to się nie uda. Nie, tak na serio fajnie by było, jakby się udało, bo nie ukrywam, że no to jeszcze ta końcóweczka mówię, tylko ten looting tak naprawdę i będziemy mieli wszystko, a więc chwila jeszcze i będziemy mieli ogarnięte wszystko, jeszcze później narzucić na każdy item mending i będzie spoko, mówię. No jeszcze ten łuk by się przydało połączyć, ale Już tam mniejsza o większe, ale najważniejsze, że ogarnęliśmy naprawdę spoko armor, jakby według mnie perfecto armor w gierce. Tu jeszcze faktycznie później soul speedki. No a reszta, in my opinion, spoko. No, tak naprawdę nic chyba więcej tu do szczęścia nie potrzebujemy aktualnie. No i teraz możemy też się na spokojnie przekopywać. Proszę państwa, i to się nazywa kopanie wreszcie, a nie to, co było wcześniej, jakieś takie powolne, żmudne kopanie, takie czasochłonne i w ogóle. Teraz normalnie sobie stoję, lecę bez problemu, żaden problem, normalnie sobie kopię, proszę bardzo, villager przychodzi i villager ma takie: łopanie, jak ty szybko kopiesz, a ja mam takie, no wiem. No czekaj mordo, obsydian daj mi wykopać. Tyle chciałem. Dobra, czyli obsydianu mamy tu 9 sztuk, spoko. Dobra, co ty masz, villager, do zaoferowania? Cherry sapling, cobblestone. Cherry sapling chyba mamy, dokładnie. Cobblestone'a mogę kupić. Cobblestone'a mogę kupić. Dobra, ziutek, chodź tu. Kupuję od ciebie cobblestone'a. I czy coś jeszcze masz ciekawego do zaoferowania? To sio mi stąd. Dobra, musimy sobie teraz wbić tak z minimum 36 level, żeby na pewno ten mieczyk ogarnąć. Dobra, mordo, teraz tak, enchanting table, proszę cię. Dajesz mi looting, dobra mordo, looting czy mi dajesz? I normalnie jesteśmy, rozumiesz? Enchanting, looting 3. Oj, on chyba nie rozumie. Sweeping Edge 3. Dobra, ewentualnie z tego może wypaść jakiś nawet fajny mieczyk, więc ja bym to zostawił w teorii. Bo z tego może coś fajnego nawet wypaść, bo może po prostu mieć mniej enchantów i wtedy tamtego miecza nie będę musiał enchantować, bo to jest droga inwestycja. Dobra, mamy ten 30 level wreszcie. Cudownie. A, powiem wam, że chwilę zajmuje wbijanie tego levela. Dobra. Robimy test. Sam Sweeping Edge. Dobra, nieważne, nie było tematu. Tu, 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 tu. To co ja mam powiedzieć, no? Halo. Tak, generalnie villagerowie obniżyli ceny, więc się tu z nimi potradowałem. Ten jeden tylko ma jeszcze takie zawyżone. I chyba zaraz zrobię to ponownie, tylko muszę poczekać, aż się odblokują. Kurde, stałem przy tym jakieś z 10 dobre minut chyba. No jak tak patrzę, no to tak z 10 minut myślę, że tu stałem przy tej farmie i wbijałem ten level. No, więc nie polecam. Ale powiem wam na pewno, że trzeba sobie wziąć... Trzeba sobie wziąć to. Będziemy się mogli potradować z ziutkami tutaj normalnie. Proszę bardzo. Dzień dobry, ziutek numer 1. Dzień dobry, ziutek numer 2. Dzień dobry, ziutek numer 3. I dzień dobry, ziutek numer 4. Dzień dobry, dzień dobry. Witam państwa ziutek. O, i ten też obniżył ceny, no i cudownie. I to się nazywa bycie prawilnym człowiekiem normalnie, a raczej villagerem. Dobra.
No co jest z tym enchantingiem? No kurde bele mole, jednego lootingu 3 mi nie może dać, no żeż proszę cię. No, nie potrzebuję twojego density. Wiecie co, widzowie, ja to mam gdzieś. Ja to mam gdzieś i tyle. Dawaj mi to, będzie super mieczyk, cudownie. Teraz dawaj mi te mendingi. I nakładamy po prostu mendingi po kolei, no już nas nie stać. Ale ja to po prostu mam gdzieś i ja się tym już nie przejmuję. Idę po więcej nici, trzeba duplikator włączyć, nakładamy mendingi i ja to mam gdzieś. Ten looting to ja sobie ogarnę, chociażby, nie wiem, villagera jakiegoś ogarnę i tyle, bo dosłownie mi się już nie chce z tym kombinować. No jest za dużo roboty, to je powalone. Ja wystarczy, że jednego villagera stąd wyciągnę i będzie swoją drogą tych villagerów jest tu ogrom. Dobra, jak będziemy budować w przyszłości jakąś większą halę do tradowania, to villagerów nam styknie. Masakra. Żeby lootingu nie można było wydropić. A wiecie, co jest najlepsze? Jak żeśmy ogarniali villagerów, to wypadł nam villager z lootingiem 3. Ja powiedziałem, że my ten looting ogarniemy w enchantingu. Ogarnęliśmy. Masakra. No cóż ja na to poradzę, jak nic na to nie poradzę. No i tyle. Dobra, jeszcze tylko na... Aha, bo jeszcze nie kupiliśmy mendingu na miecz. Swoją drogą, okej. Na miecz będzie ile? 5. 5 levela, dobra. Spoko. Gdzie na? I 5 levela i mamy mending. Dobra. A czekaj, teraz żeby połączyć te łuki, jaki był koszt? 23 levela trzeba by było wbić. Czy mi się chce znowu awczyć i wbijać level po to, żeby połączyć ze sobą dwa łuki? Muszę. Muszę, bo chcę jeszcze ten łuk ogarnąć i mówię. Nie będzie spoko. Dobra, akurat nie powinno być jakoś ciężko. Dobra, mamy 25 level. Idealnie. Wreszcie, cudownie. Okej, skoczymy sobie jeszcze na szybko spać i w takim razie możemy sobie iść połączyć łuczek normalnie, bo tu mamy Power 3, Punch 1 i Infinity. Będzie git. Będzie git, bo mi na tym Infinity zależy w sumie. I możemy sobie to połączyć teraz. Spoko. A w sumie ten łuk możemy wywalić. Fajnie. W takim razie ogarnięte wszystko, co żeśmy chcieli. Z tym lootingiem to my się pobawimy kiedy indziej. Na razie i tak go zbytnio nie potrzebuję, więc full armorek tak naprawdę ogarnięty perfekcyjnie. Dokładnie. Tak. A więc co? To by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i myślę, że ten odcinek też raczej nie powinien być za długi, chociaż pewnie i tak będzie z chwilkę normalnie trwał. No i co? Trzymajcie się serdecznie, życzę wam miłego dzionka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do 100 tysięcy subskrypcji. I co? Dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się serdecznie, życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia na następnych odcinkach. Do zobaczenia już wkrótce i bye bye!